Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Kamil, jak się tu czujesz w Lahti? Jak oceniasz te swoje skoki?
Viisi Klaava ja kaksi pistettä, jotta hänelle kärkimiehen pisteitä laskettaisiin.
Znaczy oceniam je na bardzo dobre, natomiast e, no, dzisiejsze warunki troszkę wypaczają te wyniki odległości skoków, a, ale cóż, no takie są skoki.
sata kaksikymmentäkolme and a half meters for Matti Hautamäki. viisikymmentäviisi viisikymmentäviisi Martin Koch, Austria.
Dzisiaj, dzisiaj jest taka pogoda, no i trzeba to przetrwać, jutro, jutro powinno być już e, lepiej, troszkę ciszej i, i bardziej sprawiedliwie.
Chyba strasznie wymarzłeś tam w tym treningu.
O, trochę tak. <laughs>
Jak sobie radziłeś z tym zimnem, jak tam stałeś tak długo czekając na swoją kolej?
Znaczy no, rada jest tylko jedna, żeby, żeby nie stać, tylko się ruszać, no i na tyle, na ile mogłem, na tyle starałem się utrzymać ciepło, ciepło w mięśniach, no i, no i cóż, tylko tyle.
Koch ei näköjään hyppää, joten seuraavana vuorossa Tommy Hilde. Martin Koch not jumping yet. So next we have Tommy Hilde, Norway.
Mistrzostwa świata w Oslach, w Oslo są za nami. Jak się czujesz po tej imprezie? No i czy zdążyłeś cokolwiek wypocząć?
Czuję się w porządku. Hmm? Trochę tak, tak, odpocząłem e, na tyle, na ile mogłem, no bo e, takie trzy dni odpoczynku to trudno uznać za, za wakacje, <laughs> natomiast, e, natomiast cóż, no tak jak mówię, na tyle, na ile mogłem e, odpocząć, e, zre, zregenerować nie tylko ciało, ale i troszkę głowę, na tyle, na tyle zdołałem.
Hilde sata kaksikymmentäyksi pilkku viisi metriä, sata kaksikymmentäyksi and a half meters.
Tu w Lahti czujesz się mocny? Czujesz, że możesz powalczyć jutro w drużynowym konkursie o medale?
Lähtölista muuttaa vielä neljä hyppäämättä. Katsotaan sitten, miten
Znaczy ja sam nie będę walczył, będziemy walczyć wszyscy, cała nasza czwórka, no i, no i cóż, e, tak jak zawsze trzeba oddać dwa równe dobre skoki, a w tym przypadku osiem, każdy z nas musi to zrobić, no i cóż, a wynik to już kwestia czasu.
nämä jäljellä olevat miehet paikalla enää ovat seuraavaksi vuorossa Adam Malysz. His last step of skiing weekend, Adam Malysz, Poland.
W takim razie życzę ci dobrych skoków jutro.
Dzięki i nie.
No i jak tam, Piotrek, w Lahti się czujesz? Jak tutaj ci się dzisiaj skacze?
No dobrze, no. Pierwszy, pierwszy skok taki nie, nie do końca udany, ale teraz w miarę okej. Jeszcze, jeszcze też nie był taki do końca super, jakby, jakby mógł być, ale, ale jest dobrze.
Czy ta pogoda bardzo się dawała tu we znaki podczas treningu?
No, znaczy się trochę sypał śnieg, no i wiało chyba, nie wiem w sumie, bo tam u, u góry no to tam normalne, tam zawsze wieje, bo tam jest na tej wieży, no to do, dosyć mocno, a, a tu na, na zeskoku tak e, jakoś nie było strasznie, żeby wiało.
Czy cokolwiek sobie odpocząłeś po mistrzostwach świata?
Lähtö kolme seitsemäntoista, Lukas Hlavala.
E, no gdzie? <laughs> Trenowałem jeszcze więcej. <laughs>
Jednak mimo wszystko z tego całego występu chyba jesteś bardzo zadowolony w Oslo.
No na pewno jestem zadowolony, no takie skoki były e, równe i, i do, dobre, no.
Suomalaista Jarkko Määttä johtaa päätöstä Kalle Keikuri on kuudentena, hänkin on jo varmistanut kisapaikkansa.
Nie, nie wszystkie, ale, ale okej.
E, masz nadzieję jutro na walkę o medal w drużynówce?
Hlava hyppää hienon hypyn
No na pewno będziemy walczyć, no i zobaczymy, no. Da, damy z siebie wszystko i będzie jak będzie.
sata kaksikymmentäviisi pilkku viisi metriä, eli saman verran kuin Jarkko Määttä.
W takim razie życzę dalekich skoków jutro.
Hlavalta on hieman enemmän tuuli.
Dzięki.
Tutaj pierwszy twój raz w Lahti, jak oceniasz te dzisiejsze skoki i tą pogodę przede wszystkim?
No pogoda jest ciężka, naprawdę wieje, co chwila pada, pada śnieg, na chwilę przechodzi, znowu, znowu pada, ale ogólnie pierwszy skok był, był, był troszkę, trochę gorszy niż ten drugi, drugi już był poprawny. No i, no i myślę, że jutro wystartuję w zawodach.
Ogólnie obiekt ci odpowiada?
Tak, dobrze mi się tutaj skacze, naprawdę, naprawdę jest dosyć fajnie.
Po Mistrzostwach Świata wierzyłeś, że będziesz mógł dalej startować, że dostaniesz szansę tu w Lahti?
No to zależało też od treningów, treningi ostatnio nie szły mi najlepiej, ale dostałem szansę, myślę, myślę, że jej nie zmarnuję.
Czy jeśli chodzi o konkurs drużynowy, to myślisz, że też jutro będziesz występował?
No nie wiem, no zobaczymy, na pewno trenerzy podejmą decyzję po dzisiejszym, po dzisiejszych kwalifikacjach.
A co uważasz jeszcze musisz poprawić, jeśli chodzi o te skoki, żeby były takie fajne, jak były, no nie wiem, miesiąc temu?
Na pewno dojazd, muszę odnaleźć tam ten dojazd, który, który, którym jeździłem na Mistrzostwach Świata, bo był naprawdę dobry. Teraz troszkę się pogubiłem, ale ten skok już był, już był poprawnie dojechany i, i przełożyło się to na dobry skok.
No to w takim razie życzę tutaj dobrych skoków, no i miłego wieczoru.
Dziękuję bardzo.